Siemanko, siemaneczko, witajcie moi drodzy w odcinku informacyjnym traktującym o najnowszej aktualizacji o oznaczeniu jeden kropka pięć. Nie szukajcie jej proszę wśród swojej biblioteki w swojej grze, dlatego że aktualizacja ta jest dostępna na razie w tak zwanym Public Stage'u. Oczywiście każdy z Was do Public Stage może dołączyć. Jest to po prostu dołączenie do wersji beta gry, do testów. Robicie to poprzez właściwości gry na swoim Steamie. Jeżeli jesteście zainteresowani, aby zrobić Wam taki króciuteńki poradnik, jak dołączyć do Public Stage i cieszyć się nowościami e, troszeczkę szybciej, aczkolwiek muszę zaznaczyć, że nie do końca jeszcze za-, zoptymalizowanych nowości, to dajcie proszę znać w komentarzu. Postaram się dla Was taki odcinek e, zrobić. Dobra, nie przedłużam dłużej, nie gadam zbędnie, tylko przechodzimy do sedna. Moi drodzy, najważniejsza zmiana, która pojawia się wraz z tą aktualizacją, to jest budynek szopy rolniczej. Wygląda sobie ona właśnie w ten sposób. Maluteńka taka szopka, podobna mniej więcej do pasieki, tak jak wcześniej mieliśmy. Kto pamięta jeszcze, jak wyglądała pasieka, zanim stała się taka rozbudowana, jak jest teraz, będzie wiedział, o co chodzi. I jest to, moi drodzy, budynek, który przede wszystkim wprowadza troszeczkę chaosu według mnie, aczkolwiek jak najbardziej niech on sobie będzie. Jest to też jakaś zmiana, która się pojawia w naszym ukochanym tytule. Przede wszystkim najważniejsza zmiana jest taka, że do tej pory, jak wchodziliśmy do stodoły, mogliśmy przypisać pracownika do prac na polach lub jako pracownika stodoły, czyli do wytwarzania nawozu, paszy, ziaren i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na obecną chwilę wraz z tą najnowszą aktualizacją zmienia się to diametralnie. Jeśli chodzi o samą stodołę, będziemy mogli przypisać tylko i wyłącznie pracowników stodoły, a więc osoby, pracownicy, którzy będą dostarczali wszystkie pochodne plonów, pasze dla zwierząt, nawóz oraz zaprawę. Natomiast wszystkie prace związane z, że tak powiem, obsługą roli, czyli nawożenie, uzdatnianie gleby, obsiewanie naszych pól, będzie to realizowane właśnie dzięki temu budynkowi, dzięki szopie rolniczej. I szopa rolnicza wymaga narzędzi, które wcześniej były wymagane przez stodołę, a więc motyki, torby, sierpy lub kosy. I przypisujemy tutaj maksymalnie czterech pracowników, jednego terminatora i ci pracownicy będą odpowiedzialni za nasze pola, jak również będą odpowiedzialni za pracę w sadach. Tak więc jest to, moi drodzy, jedna z najważniejszych zmian, która pojawi się wraz właśnie z nadejściem tej aktualizacji o numerze jeden kropka pięć, dlatego pamiętajcie o tym, jak już będziecie mieli do niej dostęp, aby poprzerzucać sobie pracowników pomiędzy tymi dwoma budynkami, tak abyście nie zostali po prostu z nieobsianymi bądź niezebranymi plonami z pól. Oprócz szopy rolniczej, twórcy również zadbali o to, abyśmy mogli wybudować sobie nowe, na przykład mebelki. Wchodzimy sobie, moi drodzy, w koło wyboru budowania, wchodzimy w meble, dekoracje, wchodzimy następnie w różne i mamy dostęp do czegoś takiego jak kompostownik. Taki kompostownik możemy sobie postawić chociażby gdzieś tutaj koło domu, czy na przykład gdzieś koło budynków dla zwierząt i z takiego kompostownika będziemy mogli korzystać. Dajmy na to, że taki kompostownik sobie postawię tutaj koło owczarni, możemy w niego wejść i jak widzicie, możemy tutaj poprzerzucać rzeczy, które będziemy chcieli do takiego kompostownika umieścić. Przerzucimy sobie mięsko i jak widzicie, wytrzymałość tego mięsa to jest sto procent, natomiast jak możecie poniżej zauważyć, jest już to mięsko na etapie rozkładu i już posiada dziesięć procent zatrucia. Poza kompostownikiem możemy wybudować jeszcze również inne mebelki, które będą nam służyły przede wszystkim jako pojemniki. W ogóle pojawia się nowa opcja właśnie budowy pojemników i jak widzicie, możemy wybudować wiklinowy kosz, możemy sobie zrobić pakunek, możemy taki worek lniany, również możemy wytworzyć beczkę, jak również skrzynię. Wiklinowy kosz, moi drodzy, wygląda sobie w ten sposób. Możemy go otworzyć. Jego pojemność to piętnaście kilogramów. Następny pojemnik to pakunek. Wygląda sobie jak taka zwykła paczuszka przepasana linką i jego pojemność to dwadzieścia kilogramów. Kolejny pojemnik to lniany worek, który już na pewno znacie i widzieliście. Jego pojemność to trzydzieści kilogramów. Następnie beczka, już troszeczkę większa, swoją drogą bardzo przyzwoicie wykonana. Pojemność to czterdzieści kilogramów i ostatni pojemnik, do którego mamy dostęp, to jest zwykła drewniana skrzynia, której pojemność to pięćdziesiąt kilogramów. A więc tak prezentują się wszystkie dostępne pojemniki, od najmniejszego, posiadającego najmniejszą pojemność, czyli piętnaście kilogramów, do największego, czyli do skrzyni, której pojemność to pięćdziesiąt kilogramów. Twórcy zadbali również o to, aby w naszej chatce, w naszym domu zrobiło się troszeczkę przyjemniej, troszeczkę cieplej, jeśli chodzi o wystrój. I mamy również od tej aktualizacji dostęp do nowych dekoracji ściennych, a mianowicie do płaskorzeźb. Każda płaskorzeźba wymaga dwóch desek do zbudowania, do wytworzenia i mamy tych płaskorzeźb dokładnie siedem. Pierwsza to jest płaskorzeźba szczupaka, wygląda ona w ten sposób. Kolejna to jest płaskorzeźba koguta, wygląda sobie w ten sposób. Kolejna to płaskorzeźba kaczki, nawet bym powiedział kaczki w locie.
Następnie płaskorzeźba wiewiórki. Swoją drogą, taką wiewiórkę już gdzieś widziałem. Płaskorzeźba gołębia. Przedostatnia to płaskorzeźba jelenia. I na samym końcu mamy płaskorzeźbę wilka. Wyglądają naprawdę przyjemnie. Szkoda tylko, że na jednej ścianie możemy dać tylko jedną płaskorzeźbę. Natomiast może w przyszłości się to zmieni. Gdyby komuś było mało możliwości budowania ogrodzenia, to również takowe nowe pojawiły się w grze. Mamy teraz dostęp do płotu z desek, który prezentuje się w ten oto sposób, całkiem, całkiem przyjemnie. Jak również mamy dostęp do nowej bramy, jest to również brama z desek. Przechodzi się tak, tak samo standardowo jak przez pozostałe bramy. Powiem wam szczerze, że chyba jednak te ogrodzenie, które ja mam z kłód, troszeczkę bardziej tutaj pasuje jak to ogrodzenie z desek. W każdym bądź razie dla każdego coś miłego. Tak jak wspominałem, gdyby ktoś miał za mało możliwości, to takowa nowość również została dodana do gry. Pojawiły się, moi drodzy, również takie mniej znaczące nowości, jak na przykład podczas rozmowy z kupcami w prawym górnym rogu pojawia się ilość monet, którymi aktualnie dysponujemy. Mamy również zmiany dla osób, które bardzo lubią zimę i wszystko, co z tą zimą związane, a mianowicie, moi drodzy, możemy sobie postawić bałwana. Może nie wygląda on tak jak bałwan, którego sami byśmy sobie stworzyli, tak, ulepili, natomiast wygląda jak standardowy bałwan, którego już w grze mieliśmy okazję widzieć. Wygląda sobie całkiem sympatycznie, jak taka troszeczkę przerobiona buka z muminków. Myślę, że jak najbardziej może taki bałwanek sobie u nas w wiosce być. E, oprócz tego, jeśli ktoś lubi wojnę na śnieżki, to również takowe możemy sobie wytworzyć. Wchodzimy w menu budowania, rękodzieło i wytwarzamy śnieżkę. Taką śnieżkę oczywiście możemy umieścić sobie w ekwipunku i możemy kogoś tako, takową śnieżką rzucić. I to, moi drodzy, jeśli chodzi o takie większe zmiany w rozgrywce, byłoby wszystko. Oprócz tego, jak mogliście zobaczyć przed chwilką, wszyscy N P C w grze reagują na to, że rzucimy w nich śnieżkami. Reagują również na, o, jak podbiegniemy i uderzymy taką osobę, ona również reaguje takim potknięciem się, więc nie ma już możliwości takiej, że na przykład biegniemy gdzieś, o, tak jak tutaj przez wąskie szczeliny i ktoś nas całkowicie zblokuje albo na przykład mm, przebiegamy przez taką osobę, tak jak przez ducha. Teraz wygląda to właśnie w ten sposób, że taka osoba po prostu zatrzyma się, zrobi taki wykrok i tak to wygląda. Oprócz tego mamy różnego rodzaju nowe dźwięki, tak jak na przykład dźwięk jedzenia warzyw, jedzenia e, na przykład buraków, e, listowia. Każde listowie ma swój osobny dźwięk odnośnie właśnie funkcji jedzenia. Oprócz tego koń, jak również osioł, w momencie kiedy znajduje się na przykład na krawędzi, jest możliwość, że on spadnie. Również w momencie, kiedy my znajdujemy się na koniu bądź na ośle, jeżeli uderzymy w jakąś przeszkodę, jest bardzo duża szansa, bardzo duże prawdopodobieństwo, że z takiego konia bądź osła spadniemy, jak również koń bądź osioł ma po prostu reakcję na takowe uderzenie, jak również spada mu wtedy poziom życia. No i oprócz tego jeszcze mamy nowy status w lewym górnym rogu, informujący o tym, że nie mamy obecnie żadnych zadań związanych z polami oraz sadami. I to, moi drodzy, wszystko, jeśli chodzi o tą najnowszą aktualizację. Zapomniałem, moi drodzy, dodać, że podczas ekranu ładowania otrzymujemy teraz porady związane z rozgrywką. Powtórzę jeszcze raz. Jeżeli ktoś nie uczestniczy w Public Stage, tej aktualizacji jeszcze nie ma. Jest to aktualizacja testowa, która myślę za kilka, może kilkanaście dni pojawi już się publicznie dla każdego. Póki co jeszcze nie warto jej szukać, chyba że wejdziecie do beta testów, o czym już wcześniej wspominałem. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się ciepło i do następnego.